Jestem dość nieufna, jeżeli chodzi o wszystkie nowości. Myślę sobie, cudów takich nie ma, żeby myło i pielęgnowało jednocześnie. Ale po D A F skóra zrobiła się niemalże natychmiast taka miękka i delikatna.
D A F to w jednej czwartej krem nawilżający. Zawiera substancje myjące, neutralne dla skóry. D A F nie wysusza skóry jak mydło.
Mój czteroletni wnusio dotknął rączkami mojej buzi i powiedział: jesteś taka młoda i taka ładna.
Oto doskonała pasta do zębów. Działa, nawet gdy ty nie szczotkujesz. Nowy Colgate Total to antybakteryjna ochrona zębów i dziąseł między jednym a drugim myciem zębów. Colgate Total zapobiega próchnicy, kiedy szczotkujesz i kiedy pracujesz. Chroni przed kamieniem nazębnym, gdy odpoczywasz, a chorobom dziąseł zapobiega, kiedy smacznie śpisz. Colgate Total. Pełna i długotrwała ochrona, teraz także w nowej, stojącej tubce.
Philips wynalazł magnetowid Hi-Fi z napędem turbo. Trzygodzinną taśmę przewija w dziewięćdziesiąt pięć sekund. Laserowa precyzja zapewnia niespotykaną ostrość, a studyjna kontrola obrazu sprawia, że to, co widzisz, jest jeszcze bardziej wyraźne. Dzięki temu nawet najstarsze nagrania prezentują się doskonale. Szybkość to jedno, ale szybkość i precyzja to coś zupełnie innego. Philips tworzy dla ciebie.
Waza. Pełnoziarniste pieczywo chrupkie. Zdrowa odmiana chleba. Poczuj lekkość życia.
Kochanie, dzieci wczoraj urządziły zabawę. Potrzebuję coś dobrego do zmywania. Podłoga, kafelki, stół. Wszystko aż się lepi. I wie pani, że nawet zasłony masłem zaplamili.
Babciu, i po co to wszystko?
Brio! Więcej znaczy niż płyn do mycia naczyń. Jeszcze taniej w ekonomicznym opakowaniu.
Mój naturalnie wyglądający kolor włosów i ten ich wspaniały blask to Casting, prawdziwa nowość L'Oreal. Casting, szampon trwale koloryzujący ton w ton. Casting wygodny w użyciu dzięki systemowi Aplicolor. Casting łagodny, bo nie zawiera amoniaku. Casting kolory ton w ton i lśniące refleksy bez rozjaśniania włosów. Casting to kolor, który czyni mnie piękniejszą. Na długo.
Casting. Trwała koloryzacja ton w ton firmy L'Oreal.
Mamo, co dzisiaj na obiad?
Maggi! Dobry pomysł.
Spaghetti?
<laughs> Tak, spaghetti bolognese, nasze ulubione. Mięso, woda, tips Maggi.
Mamo, ale pachnie!
A jak smakuje? Parmezan, listek bazylii. A zawsze mam pomysły, kiedy gotuję razem z Maggi.
Mama, pycha!
Szybko, znajdź sobie partnera, bo wszyscy idą do Pizza Hut na obiad we dwoje. To szaleństwo! Za jedyne sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy od osoby, dwie osoby mogą wybrać dowolną, pyszną, średnią pizzę, cztery kawałki chrupiącego pieczywa czosnkowego oraz miseczkę świeżych sałatek z baru sałatkowego. Za te wszystkie pyszności zapłacisz niesamowitą cenę. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć od osoby. Nie przychodź sam, zabierz kogoś ze sobą na obiad we dwoje. Pizza Hut!
Spokojne życie małżeństwa zakłócają cienie przeszłości. Główny bohater, zamieszany niegdyś w przemyt narkotyków, musi teraz zmierzyć się z największymi bossami świata przestępczego. Charles Bronson w filmie Zimne poty. Emisja dwudziestego czwartego marca o dwudziestej drugiej trzydzieści.
Pozbądź się zmarszczek w ciągu zaledwie dwóch tygodni. Stworzony przez Laboratoire Garnier Paris Synergy Lift przeciw zmarszczkom zawiera roślinne hydroksyceramidy z wyciągu ze słonecznika. Już od pierwszego zastosowania Synergy Lift przeciw zmarszczkom wygładza skórę jak łagodny lifting. Testy dowiodły, że po dwóch tygodniach zmarszczki znacznie się zmniejszyły.
Nowy Synergy Lift przeciw zmarszczkom, gwarantowany przez Laboratoire Garnier Paris.
Oto doskonała pasta do zębów. Działa, nawet gdy ty nie szczotkujesz. Nowy Colgate Total to antybakteryjna ochrona zębów i dziąseł między jednym a drugim myciem zębów. Colgate Total zapobiega próchnicy, kiedy szczotkujesz i kiedy pracujesz. Chroni przed kamieniem nazębnym, gdy odpoczywasz, a chorobom dziąseł zapobiega, kiedy smacznie śpisz. Colgate Total. Pełna i długotrwała ochrona teraz także w nowej, stojącej tubce.
Lubię zapach cytryny. Jednak najważniejsza jest czystość. Uważam, że nie ma dobrego cytrynowego proszku.
Nieprawda, już jest. Lanza świeżość cytryny.
Warto spróbować.
Jedyny proszek, który zapewnia perfekcyjną czystość i świeżość cytryny.
Mmm, jaka cytrynowa świeżość.
O, to jest bielsze niż moje rzeczy prane w innych proszkach. Jakie przyjemne uczucie, cytrynowa świeżość i nieskazitelna biel.
Lanza świeżość cytryny.
Przejrzysty, bez mydła, bez barwników, hipoalergiczny. Oto Neutralia Dermoprotektor, nowy żel pod prysznic z Laboratoire Garnier Paris. Przejrzysty, P H neutralne, Neutralia nie podrażnia skóry, bez mydła, z czynnikiem zmiękczającym wodę, Neutralia myje nie wysuszając.
Moja skóra jest gładka, jedwabista, dobrze nawilżona.
Nowy żel pod prysznic Neutralia Dermoprotektor gwarantowany przez Laboratoire Garnier Paris. Ochrona i naturalne zdrowie skóry, nawet wrażliwej.
Burda International, jedyny w swoim rodzaju magazyn mody wydawany w polskiej wersji językowej, już w kioskach. Najnowsze trendy mody, bogato ilustrowane informacje, kolekcje najnowszych modeli autorstwa światowej sławy projektantów wraz z wykrojami, opracowanymi w kilku rozmiarach, z instrukcją szycia, relacje z pokazów mody, kulisy największych domów mody, wywiady z kreatorami, sekrety życia najpiękniejszych modelek. Burda International to zaczarowany świat wielkiej mody. Nareszcie w Polsce.
Jeśli jesteś zmęczony, nie w formie, odzyskasz siły z pomocą Supradynu. Supradyn to optymalna kompozycja dwunastu witamin, ośmiu minerałów i pierwiastków śladowych. Supradyn przywróci ci formę, wyzwoli twoją energię. Supradyn. Moc witamin.
Zatrudnię silnego mężczyznę do pomocy przy sprzątaniu domu?
Jest wielu naśladowców, ale tylko jeden Pan Proper. Tylko on pomoże ci posprzątać cały dom. Bez trudu usunie brud, tłuste plamy, osad z łazienki, a nawet najgorszy brud z podłogi. Pan Proper zmywa każdy brud, z którym inne środki nie mogą sobie poradzić i sprawia, że twój dom lśni czystością.
Zatrudniłam już pana Propera.
Tylko Proper zmywa brud, który innym sprawia trud.
Waza. Pełnoziarniste pieczywo chrupkie. Zdrowa odmiana chleba. Poczuj lekkość życia.
For they are jolly good ladies, which nobody can
Trzy kobiety prowadzą niewielki pensjonat. Ich tchnące nudą życie zmienia się, gdy pewnego dnia znajdują pobitego mężczyznę i oferują mu schronienie. W roli tajemniczego nieznajomego Roger Moore. Śniadanie do łóżka w sobotę dwudziestego piątego marca o dwudziestej.
Elle. Największe na świecie czasopismo o modzie.
Bolą cię mięśnie. Nie możesz się swobodnie poruszać ani obracać. Bolą cię stawy. Wtedy pomoże ci Mobilat. Szybko i skutecznie. Dzięki głębokiemu wnikaniu aktywnych składników w uszkodzoną tkankę, Mobilat łagodzi ból i przywraca sprawność twoim mięśniom i stawom. Mobilat w każdej aptece bez recepty.
Waza. Pełnoziarniste pieczywo chrupkie. Zdrowa odmiana chleba. Poczuj lekkość życia.
Hej wędrowcy, choćby cały świat zadziwił was, do domu wrócić czas, gdzie ciepło, które znacie.
Ale dobre. Kakao mix mix.
Krieger. Naturalne napoje instant.
Nowa figura.
<laughs> Moja zgrabna i szczupła figura to dobre samopoczucie, wspaniała kondycja i mój sukces.
Nowej figury kropel parę.
Hamuje mój wilczy apetyt, powoduje, że nie tyję. Po prostu chce mi się żyć.
Nowa figura. Homeopatyczne krople na odchudzanie. Tylko w aptekach.
Sprzątam dom całe Boże dnie, od dzisiaj dość, od dziś już nie. Bo Ajax w mig usuwa brud, Auto Active to system cud, energii w nim tak wiele tkwi,
że Ajax działa zanim zaczniesz ty.
Znika tłuszcz i wszystko lśni, mam pracy mniej i wolny czas. Wiwat Ajax Auto Active, z nim cały dom zyskał nowy blask.
Teraz w rodzinie Ajax nowość dla Ciebie. W małej butelce uniwersalny płyn do czyszczenia Ajax.
W środowisku modelek grasuje morderca. Rozwikłania zagadki podejmuje się dociekliwy detektyw. Dziewczyna z okładki. Film ten pokażemy Państwu w sobotę, dwudziestego piątego marca w bloku filmowym po godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć.
Burda International, jedyny w swoim rodzaju magazyn mody wydawany w polskiej wersji językowej, już w kioskach. Najnowsze trendy mody, bogato ilustrowane informacje, kolekcje najnowszych modeli autorstwa światowej sławy projektantów wraz z wykrojami, opracowanymi w kilku rozmiarach, z instrukcją szycia, relacje z pokazów mody, kulisy największych domów mody, wywiady z kreatorami, sekrety życia najpiękniejszych modelek. Burda International to zaczarowany świat wielkiej mody. Nareszcie w Polsce.
Waza. Pełnoziarniste pieczywo chrupkie. Zdrowa odmiana chleba. Poczuj lekkość życia.
Protektor firmy Wilkinson. Tak ostry, że trzeba go trzymać za kratkami. Dzięki swej osłonie bezpiecznie prześlizguje się po skórze. Dokładny jak otwarte ostrze, a jednocześnie wyjątkowo bezpieczny. Protektor tylko firmy Wilkinson.
Jeśli szukasz przyjaźni lub miłości, zadzwoń do jeden do jednego na żywo. dwadzieścia cztery godziny na dobę znajdziesz kogoś wyjątkowego na linii. Zadzwoń teraz. zero zero jedenaście pięćset pięć dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa. Porozmawiaj na żywo z osobą, którą wybierzesz i umów się z nią jeszcze na dziś. Zapamiętaj: zero zero jedenaście pięćset pięć dwieście dwadzieścia dwa dwieście dwadzieścia dwa. jeden do jednego. Romans w zasięgu telefonu.
Delikatna skóra potrzebuje łagodnego dotyku naturalnie miękkich tkanin. Wypróbuj nowe Quanto Sensitive i poczuj idealną miękkość.
Dzięki wyjątkowej recepturze Quanto Sensitive jest delikatne nawet dla wrażliwej skóry i nadaje tkaninom delikatny, świeży zapach. Quanto Sensitive. Miękkość dla tkanin, delikatność dla skóry.
Piękno według mnie to przede wszystkim lśniące zdrowiem włosy. Dlatego wybrałam piękno Elseve.
Nowy Elseve dwa w jednym firmy L'Oreal. Szampon z kompleksem witamin E, P P, B pięć. Codziennie przenosi w głąb włosów niezbędne dla ich zdrowia witaminy. Witamina P P to witalność, B pięć siła, witamina E blask.
Dzięki Elseve z multiwitaminami moje włosy są olśniewająco zdrowe, jak nigdy dotąd.
Zdrowe i lśniące włosy dzień po dniu. Nowy Elseve multiwitaminy firmy L'Oreal.
Nescafe Classic. Najlepsze ziarna kawy poddane działaniu gorącego powietrza zamieniają się w rozpuszczalne granulki. Nescafe Classic. Prawdziwa kawa rozpuszczalna. Smakuje ludziom na całym świecie. Zacznij od nowa. Nescafe Classic.
Spokojne życie małżeństwa zakłócają cienie przeszłości. Główny bohater, zamieszany niegdyś w przemyt narkotyków, musi teraz zmierzyć się z największymi bossami świata przestępczego. Charles Bronson w filmie Zimne poty. Emisja dwudziestego czwartego marca o dwudziestej drugiej trzydzieści. Szalona miłość i nienawiść w scenerii Teksasu. Brat przeciwko bratu i ojciec przeciwko synowi. Jeden z najsłynniejszych westernów z wątkiem miłosnym. W rolach głównych Jennifer Jones i Gregory Peck. Pojedynek w słońcu. Na część drugą zapraszamy w sobotę, dwudziestego piątego marca o dwunastej.
For they are jolly good ladies, which nobody can deny.
Trzy kobiety prowadzą niewielki pensjonat. Ich tchnące nudą życie zmienia się, gdy pewnego dnia znajdują pobitego mężczyznę i oferują mu schronienie. W roli tajemniczego nieznajomego Roger Moore. Śniadanie do łóżka w sobotę dwudziestego piątego marca o dwudziestej.